Dobra, a więc witam Was z tej strony Gorik Gabryś i tak. Mm. Mamy rocznicę kanału, właściwie to była już chyba z tydzień temu i nie nagrałem od miesięcy, dlatego że trochę mi się nie chciało i trochę nie miałem czasu, a więc teraz nagrywam i przychodzę do Was z rocznicą gry oraz Chicken Gunem na dwudziestym szóstym poziomie. Sobie dziś trochę rano pograłem. Nie wiem za bardzo, bo graliśmy z cheaterami, bo był taki jeden gość, który był po prostu niezniszczalny. Jak się w niego strzelało, to nie działało. Jak się w niego strzelało tymi jajkami, to też nie działało. O, ta snajpera jest mega dobra, więc na tego trzeba uważać. On tu jest. Kaktus? No więc nic na niego nie działało. Broń nie działała, jajka nie działały. Fotel nie działał. Znaczy ja próbowałem tylko jajek i pistoletów, ale nic to nie dawało. No i zabity. W ogóle sobie ostatnio nie kupowałem żadnej broni, bo nie grałem w, w ogóle ostatnio w Chicken Guna. I dobra, chyba tą broń teraz będę używał. Tak w ogóle zamierzam wprowadzić nową serię na kanał. Czy, i ona będzie o Super Zingsach. I zobaczycie, co to będzie, bo pierwszy odcinek z tej serii pojawi się już dzisiaj. Niestety jak y, chcę zrobić premierę pewnej rzeczy, no to nie mogę, bo no i jak sobie chcę powiedzieć godzinę, o której będzie ta premiera jakiejś rzeczy, no to nie mogę powiedzieć, no bo mogę ustawić na przykład godzinę szesnastą na te Zingsy, a okaże się, że się spóźnię lub będę za wcześnie. A więc nie wiem dokładnie, kiedy wrzucę ten odcinek, ale wrzucę dziś. O, tu jakiś... A tak w ogóle są... Czekajcie, jak wejdziecie do main menu i wejdziecie... Nie, nie w racing. Idziecie w guns. To patrzcie, macie tu skins i tu macie trzy nowe skiny. Na pewno je sobie kupimy.
Dobra, więc tak, zamierzam jeszcze na koncie Gocki dwieście dwa zrobić specjalną grę okazji rocznicy tego kanału. Ale w tą grę nagram właśnie tutaj, bo niechcący się wylogowałem z konta Gocki dwie, znaczy z konta Gamćwiat niechcący się wylogowałem na YouTubie i teraz nie wiem, jak tam wrócić. Więc jak macie jakieś pomysły, to piszcie w komentarzach. Ej, to jest, on jest zły, on jest zły. Co to za mapa? Ja oczywiście sobie włączyłem autoshota, bo tak jest lepiej. Co? Zabijcie go czy coś. Ja nie wiem. Tak w ogóle mam dla was y, ciekawostkę o właśnie tych butelkach z ogniem. Jak je wrzucicie na siebie, y, tą butelkę, tą o tu, jak ją na siebie rzucicie, po prostu ona was będzie bić. Tak, i to mi się właśnie w tej grze nie podoba. Jest to niedopatrzenie, myślę. E. Ty, błąd znalazłem! Dobra. Czyli wiemy już, że to jest nasza... Dobra, jeszcze bym wytestował ten błąd. To jak on działa? Dobra, o, teraz widzę mapę. Dobra. Okej. No właśnie, on jest... Ten, jak to było? No, jak to było, że on tam jest jakiś tam, że po prostu... Yy, jak to było? Już nieważne. A tak w ogóle, jeżeli chcecie yy, jakieś gry, jeżeli chcecie więcej gier z szukaniem na kanale, to piszcie w komentarzach, no bo ja mogę nagrać.
Bardzo chętnie bym nagrał, a nie sprawiałoby mi to problemu. I to by było dość łatwe. Poza tym i tak już nagrałem In the Market, a więc... No bo mam tam jakieś sto pięćdziesiąt ileś mar... To nie król. On jest pro player. No właśnie. Uważajcie na takich kozaków w grach. No w Chicken Gunie, bo jak oni was odwiedzą, to lepiej uciekajcie. Bo mogą mieć bardzo y, bronie, bardzo potężne. Tak, jak mówiłem, bronie potężne mogą mieć. Jak na przykład ten typ, ten król, który nie wiem nawet gdzie jest. O, papier toaletowy. Leć papierze. Rzut papierem. Dobra, wskakujemy do bazy. Teraz co? Zaraz będzie tu jakiś wróg. Trzeba znaleźć to miejsce, gdzie był ten kamień. To tu było? Tak, to tu było. Dobra, więc jak działa ten błąd? A więc trzeba pójść za ten kamień i tak obrócić dobrze kamerę. I wtedy właśnie się stanie to, co widzieliście. Już jak widzicie, zmieniłem sobie ikonę tej aplikacji, ponieważ dowiedziałem się, jak to się robi i mogę wam kiedyś zrobić tutorial, jeżeli będziecie chcieli. Ej, ale... Tak! On we mnie już strzelał rakietą. Dobra, właśnie trzeba uważać na takie koksy. Nie, przegrywamy. Bo zawsze w naszej ekipie są no takie trochę słabiaki, a w ekipie przeciwnej są profi. Dobra. A więc y, zamierzam na kanale wprowadzić y, tematy dotyczące FNAFa, ale nie tak, że będę grał we FNAFa, bo wiecie, nie będę grał we FNAFa na kanale, tylko będę po prostu mówił na przykład różne teorie lub będziemy szukać jakichś obrazków, quizy robić, grać we FNAFowe gry na Roblox. Rzeczy tego typu będziemy robić. Jeżeli chcecie tę serię, to napiszcie hashtag FNAF.
Nie. Tu jest ten Maximus. Dobra, czyli on działa tak, że on będzie nam tu ciągle wchodził co jakiś czas. I po prostu uważam, że tylko szybko. No tak jak we FNAFie, że jest taki animatronik, który ciągle robi to samo i trzeba właśnie robić ciągle to samo, by go odganiać. No to tak samo jest z tym Maximusem. O, że on tu ciągle przychodzi i trzeba go zabijać. O, i tu jest teraz ten król. On ma właśnie mega mocną snajperę. A, no kto tu ogień rozrzucił? Dobra, gdzie jest wyjście? To tu? To tu. No, uciekać, uciekać. Gdzie ja idę? Co tu się dzieje? No więc tak. Chicken Gun to jest gra, która wymaga też, która wymaga taktyki, na pewno ym, szybkości, no sprawności palca, by obracać kamerą. Na pewno wymaga skupienia. I no w sumie to już chyba wszystko. Dobra, tylko nie wiem, czemu nie dali leczenia i jak ja mam się uleczyć. Dobra, tutaj będę strażnikiem. Chodzi boss jakiś. Ten król. Ja będę miał tu ciągle na celowniku tamten pokój. Ogólnie to każda broń ma dużo pocisków. No z wyjątkiem może tego i tego. Ale to zadaje sto dziewiętnaście damage'a, czytałem w sklepie. Dobra, już chyba poszedł ten cały boss. Niech ktoś tu mgłę rzucił. Ja teraz nic nie widzę, nie mogę nikogo... O! Tak! Zastrzeliłem króla! Z ukrycia. Ja tu będę się chować. Mam low H P. Jak jest low H P, to jest źle. A masz. Taki antypelwieka jego strzelił. No to myślę, że jak ten odcinek wrzucę, to po nim kolejny odcinek się pojawi no niedługo. Ale jeszcze z wami tu sobie porozmawiam teraz o tej rocznicy. Więc tak.
Ta, ro- więc ta rocznica to naprawdę ważny okres dla mojego kanału, bo jestem na YouTubie już cały okrągły rok i mam dziewięćdziesiąt subskrypcji, bo w tym czasie, kiedy nie nagrywałem ostatnio, no to zdobyłem sześć subików, a to jest dla mnie mega dobra wiadomość, no bo co ja bym bez was zrobił? No po prostu byłbym bankrutem. A więc naprawdę dziękuję wam za te dziewięćdziesiąt subów i za to, że tak długo ze mną jesteście na YouTubie. Więc y, chciałbym, byśmy pod tym odcinkiem dobili trzy łapki w górę. Tak, trzy łapki, bo to jest już rocznica kanału, więc naprawdę bardzo, i to bardzo, jak wcześniej mówiłem, ważny okres dla tego kanału. No bo mam nadzieję, że jest przez was lubiany ten kanał i że oglądacie moje filmy i że po prostu wam się nie nudzę. No bo ogólnie no to nie wiem, co nagrywać. Masz jajami! No bo miałem trochę pomysłu, ale no teraz mi akurat Roblox trochę nie działa, znaczy no Roblox normalnie wszystkim działa, ale kiedy ja wchodzę, no to mam te go home, ale kiedy chcę wejść do jakiejś gry, no to mi nie wchodzi, a to może być sprawa internetu, a jak widzicie, to ja mam dużo internetu, a więc na tyle, a więc to na tyle, jeżeli chodzi o tą rocznicę na odcinek. A więc ja się z wami żegnam, mam nadzieję, że te łapki zostawicie. Pa!